Wiadomości wieczorne, wasz codziennik Lego. Dzisiaj tylko wspomnienie o jednym elemencie, który zmienia zabawę, po prostu wywraca do góry nogami. Te proste pojazdy z Classic Town i Town zamienia w zabawki, których się nigdy nie zapomina, jeżeli się nimi bawiło. Poprosimy o ostrość. To ten element. Dwie sprężyny i dwa elementy plastikowe, które tworzą proste, niezawodne zawieszenie. Jak to działa? Czy jak to działało? No spójrzcie, nie ma drogi, <laughs> którą ten samochód nie jest w stanie pokonać. Jeszcze do tego dla każdego coś się znajdzie. Dla mechanika, dla żadnego przygód młodego człowieka, jeszcze z takimi nadrukami ekskluzywnymi dla tego zestawu. Do tego tam będzie jeszcze małpka i dwie minifigurki. Jest też coś dla amatorów ścigania się. Rewelacja. Coś, co wzbija zabawę po prostu na wyżyny. Chyba nie do końca wykorzystany ten element, potencjał tego elementu, bo 10 lat funkcjonuje w Lego i tylko w 16 zestawach się pojawia. O czym dzisiaj nie zdążę powiedzieć, to krótki format, więc tylko wspomnienie. W 91 w Techniku pojawia się ten rodzaj zawieszenia, a tak naprawdę wszystko zaczyna się w 80. latach od tego. To tyle ode mnie. Pa!